Inflacja w Polsce drastycznie spada, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, a właściwie szybkość inflacji ponownie spadła, a nie inflacja. Tak więc y, możemy mieć powody do zadowolenia, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, jest to bardzo duży plus. Szanowni Państwo, szybkość naszej inflacji spadła do poziomu jeden przecinek dziewięć procent. Proszę zobaczyć, tutaj mamy inflację jeden przecinek dziewięć procent. Szanowni Państwo, to jest bardzo, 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 bardzo dobrze. Mamy powody do zadowolenia. Naprawdę, mamy powody do zadowolenia. Proszę zobaczyć, tutaj mamy inflację w Polsce jeden przecinek dziewięć procent. Już musimy zjechać na sam dół. Proszę zobaczyć, e, nawet mamy niższą inflację średnią, aniżeli Czesi. Mimo tego, że Czesi na przykład mają inflację żywnościową, proszę zobaczyć, w ogóle inflacja żywnościowa w Czechach to jest minus cztery przecinek osiem procent, prawda? To jest w ogóle szok. Czyli u nich ceny spadają. Nam wreszcie y, szybkość inflacyjna bardzo mocno spada. Szybkość inflacyjna. Szybkość inflacyjna. Mamy prawie już najniższą inflację, proszę zobaczyć. Mamy pra-, prawie najniższą inflację w całej, y, na całym świecie. Na całym świecie, proszę zobaczyć, to jest inflacja z całego świata, jeden przecinek dziewięć procent jesteśmy tutaj. Proszę zobaczyć, jeden przecinek dziewięć procent mamy prawie najniższą inflację na całym świecie, a oprocentowanie walut jest bardzo wysokie. A oprocentowanie walut jest bardzo wysokie, co jest naprawdę, szanowni Państwo, dobre, ale pamiętajmy o tym, że to jest tylko jeden miesiąc, to są tylko dwa miesiące, to dopiero ta szybkość inflacji e, spada, spadła. Ale pamiętajmy, że to, że inflacja spadła, szybkość inflacji spadło, spadła na jeden przecinek dziewięć, ta szybkość inflacji spadła na jeden przecinek dziewięć, nie oznacza, że ceny nie rosną. Ceny dalej rosną, szanowni Państwo. Ceny dalej rosną. To tak nie jest, prawda? Tylko że już nie rosną powiedzmy o dwadzieścia, czy tam piętnaście, dziesięć czy pięć procent, tylko rosną o jeden przecinek dziewięć, tak? Bardzo nam narosły te ceny, a teraz ta inflacja, szybkość inflacji drastycznie spadła do jeden przecinek dziewięć procent. No przy sytuacji, w której mamy oprocentowanie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, prawda, w banku można dostać pięć czy sześć procent, to jest bardzo dobrze. To jest bardzo dobrze. Proszę zobaczyć, no, e, e, mniejsza inflacja, mniejsza szybkość inflacyjna jest w Libii, w Malezji, Saudi Arabii, e, w Jordanii, szanowni Państwo, w Panamie, w Makao, Ekwadorze, Azerbejdżanie, we Włoszech jest jeden przecinek trzy, no to tutaj mamy właśnie, e, jeżeli chodzi o Europę, no to mamy, no na Cyprze jest tylko niższa, czyli ma wysepka i z Europy, no Azerbejdżan w sumie jest Europą, tak, i w sumie jest Europą Azerbejdżan, tak się mówi, że jest, bo to tam Azerbejdżan chyba jest Europą, tak jest Europą Azerbejdżan. Włochy, szanowni Państwo, mają niższą inflację, szybkość inflacyjną. Liechtenstein Liechtenstein, Szwajcaria, szanowni państwo, to Komoros to nie Europa, no Litwa ma zero przecinek siedem, tak? Litwa ma zero przecinek siedem, Dania ma zero przecinek osiem, Łotwa ma zero przecinek cztery, proszę sobie wyobrazić. Eee, I Maroko to nie u nas, tutaj reszta nie u nas, Tajlandia ma minus zero przecinek siedemdziesiąt siedem, Kostaryka minus jeden przecinek trzynaście, Armenia minus jeden przecinek siedem i Afganistan minus dziewięć przecinek siedem, czyli tam ceny spadają, można powiedzieć, wszystkiego średnio. Czyli u nas jest, szanowni państwo, no jesteśmy, mamy bardzo niską szybkość inflacyjną. Bardzo niską, wolną szybkość inflacyjną. Ceny rosną dalej o jeden przecinek siedem. Nawet gdybyśmy mieli zero przecinek jeden procent, to dalej o te zero przecinek jeden procent. To jest dobrze. To jest dobrze. Yy, I życzymy sobie no, niskiej inflacji. Życzymy sobie niskiej inflacji, szanowni państwo. Życzymy sobie niskiej inflacji, bo w danym momencie, no jest to, jest to dopiero, to się dzieje dopiero od kilku miesięcy. Jednak mówmy sobie wprost, mówmy sobie wprost, dlaczego tak się dzieje, szanowni państwo. Przede wszystkim przez gigantyczne oprocentowanie i przez to, że była gigantyczna inflacja wcześniej. No i też fakt jest drugi taki, że jednak no mimo tej inflacji to polska złotówka nie umacnia się nadal do dolara. Tak, dolar zyskuje do złota, złoto uzyskało nowe gigantyczne wartości, proszę zobaczyć, prawda? dwa tysiące, proszę zobaczyć, złoto nowe gigantyczne wartości dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem dolarów za jedną uncję, a polska złotówka, proszę zobaczyć, do dolara amerykańskiego to dalej cztery złote, tak? Jest się z czego cieszyć. Nasza inflacja, szybkość naszej inflacji naprawdę jest fajna, tylko pamiętajmy o tym, że mieliśmy gigantyczną inflację, tak? Pamiętajmy o tym, że ceny nieruchomości dalej są pompowane. Pamiętajmy o tym, proszę zobaczyć, cztery złote i pamiętajmy, że dolar amerykański jest bardzo, bardzo drogi, że polska złotówka nie jest w dobrej formie. Proszę zobaczyć, tutaj mamy dolara amerykańskiego. Polska złotówka się zapada, proszę zobaczyć, bum, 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 zapada się, tak? Czyli to, co idzie do góry, to jest źle dla polskiej złotówki, bo to jest zwyżka ceny dolara amerykańskiego, ale jeżeli spojrzymy, odwrócimy strony i weźmiemy złotówkę do dolara, no to widzimy, szanowni państwo, tutaj miesięczny wykres, jak polska złotówka się załamuje. Jak polska złotówka się załamuje. Tutaj yy, wykres, proszę zobaczyć. O, mamy tutaj wykres zawalenia polskiego złotego. Gdzie złotówka idzie? W dół idzie, tak? W dół idzie złotówka, proszę zobaczyć. Spada złotówka. Bum, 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 tak? E, czyli, no, cieszmy się z tej inflacji, ale pamiętajmy, pamiętajmy, skąd ta inflacja się wzięła. Pamiętajmy, że mamy wyższe oprocentowanie Znacznie od euro. Mamy wyższe oprocentowanie troszeczkę od dolara. Mamy troszeczkę bardziej wyższe, mamy wyższe oprocentowanie od funta brytyjskiego, znacznie wyższe od franka szwajcarskiego. Pamiętajmy, skąd się bierze to ta sytuacja nasza, prawda? Z gigantycznego oprocentowania. Pamiętajmy, że mieliśmy sześć siedemdziesiąt pięć. Teraz mamy pięć siedemdziesiąt pięć. Pamiętajmy, z czego to się bierze. Pamiętajmy, z tych gigant-, pamiętajmy, jakie gigantyczne ceny w Polsce były, prawda? Pamiętajmy o tym, że zaraz Donald Tusk będzie rozdawał pieniądze zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom w miliardach. Pamiętajmy, że na to się nałoży sytuacja, w której my musimy przeznaczać miliardy na, na zagranicznych banków i zagranicznych deweloperów przez y, program Morawieckiego i Budy, który wprowadzono. Teraz będziemy ich spłacać przez następne dziesięć lat. Pamiętajmy, szanowni państwo, o tym wszystkim, że jest taka rzeczywistość, tak? Cieszymy się, że szybkość inflacyjna spada. Cieszymy się i teraz będzie wiosna, nie będzie trzeba gazu używać, tak? Jedzenie będzie rosło na drzewach, na, na ziemi. To jest dobre, prawda? Ale no pamiętajmy, że za pół roku, jak w tej przypowieści o koniku polnym i mróweczce, że będzie zima, tak? Więc znowuż zacznie się dwa tysiące złotych miesięcznie, czy tam trzy tysiące złotych miesięcznie za ogrzanie domostw, tak? Albo może jeszcze więcej, może będzie znowuż jakiś kryzys wywołają, czy coś. Pamiętajmy o tym wszystkim, prawda? Pamiętajmy o tym wszystkim, że no, Ukraina słabnie, prawda? Ukraina słabnie. Polska musi sprawić, żeby ta Ukraina tam, no bo ta Ukraina upadnie, prawda? Teraz się będziemy cieszyć niską inflacją, no ale ta Ukraina może upaść, prawda? Ukra- Ukraina bez Ukraińców upadnie. Taka jest rzeczywistość. Europa zrobiła krzywdę Ukrainie, szanowni państwo, krzywdę zrobiła Ukrainie, że żeśmy wpuścili tych wszystkich ludzi. Taka rzeczywistość, znaczy się, wiadomo, że jak matki z dziećmi uciekają i tak dalej, i tak dalej, ale tam nie ma gospodarki w danym momencie, tak? Tam nie ma gospodarki, ta Ukraina upadnie. Mi się wydaje, że Ukraina by sobie szybciej poradziła, gdyby nie było tak masowego eksodusu. Zresztą Brytyjczycy i Amerykanie nie pomogli wystarczająco Ukrainie, a przecież to Brytyjczycy i Amerykanie gwarantowali w memorandum budapesztańskim bezpieczeństwo Ukrainy, prawda, gdy oni oddali atomicę, tak? Pamiętajmy o tym wszystkim. Więc cieszymy się, cieszymy się niezmiernie gigantycznym spadkiem inflacji. E, ostatnio pokazałem Państwu także e, taką, e, takie wyliczenia prowizoryczne, tam nie do, wiecie, przecinka, z którego wynika, że polska złotówka do złota była lepszą walutą aniżeli funt brytyjski i trochę lepszą aniżeli euro. Prawda? Sprawdziliśmy franka szwajcarskiego, dolara amerykańskiego, funta brytyjskiego i euro i polską złotówkę. I z tego co wynika, no najsilniejszą pozycję do złota, na, szwa, frank szwajcarski zawalił się przez piętnaście czy tam siedemnaście lat do złota tylko trzykrotnie. Na drugim miejscu najmniej się zawalił dolar amerykański, z tych prowizorycznych wy, wyliczeń. No a na trzecim miejscu ex aequo z tych walut akurat, które wyliczaliśmy, było euro albo złotówka, w zależności kto jakie miał oprocentowanie na koncie, prawda, gdyby trzymał na koncie. Wartościowo lepiej wyszło euro, ale z wysokim oprocentowaniem na koncie to to złotówka troszeczkę lepiej wyszła, albo tam ex aequo w zależności kto jak miał. Tak? Ale funt brytyjski to już w ogóle jest yy, hardcore, prawda, bo funt, funt brytyjski tam nie, nie pięć, tylko chyba sześć razy stracił do złota yy, w ciągu siedemnastu lat, więc jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, to jest koniec, prawda, więc wiecie, mamy się, yy, mamy się yy, czym cieszyć, ale to nie jest tak, że to nam przyszło za darmo. To jest ciężka harówa. Ciężka harówa, tak? Ciężka harówa, że mamy ceny w danym momencie, mamy ceny w danym momencie w Polsce wyższe aniżeli w Hiszpanii. W dyskontach, w hipermarketach hiszpańskich jest taniej jak w Polsce. No nie wszystko, ale generalnie zakupy, za zakupy płacisz mniej więcej pi razy drzwi tyle samo. W zależności od produktów. Może trochę więcej, może trochę mniej lub tyle samo. No ale generalnie w okolicach tych, tych, to są te same ceny, albo nawet niższe. Tak? Pamiętajmy o tym, że przyjdzie gaz i zaraz będzie znowuż trzeba złotówki wydawać na gaz. Tak? E, taka rzeczywistość, zaraz będzie znowu zimno, prawda? Pamiętajmy o tym, że, że Tusk chce zacząć rozdawać pieniądze zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom. Pamiętajmy o tym, tak? Pamiętajmy, że jest taka sytuacja. Ponadto, szanowni państwo, tutaj zobaczymy, no, z tego trzeba się cieszyć, trzeba, trzeba szukać pozytywów. Ja za, zawsze szukam pozytywów, ale pa, pamiętajmy, skąd te pozytywy, tak zwane pozytywy wychodzą, tak, w cudzysłowie. A skąd w nawiasie, tak? Skąd, skąd wychodzą? No stąd, że, szanowni państwo, dyskonty ze sobą się biją cenowo. No ale ostatnio przedstawiłem film, yy, w którym, szanowni państwo, mówiłem o tym, że w Biedronkach, szanowni państwo, jak pójdziesz do Biedronki, to w wielu przypadkach co drugi rachunek się nie zgadza, bo ceny są pomieszane.
Tak? I na samym końcu wychodzi, że ma, jednak płacisz więcej, aniżeli myślałeś, tak? Czyli tam obniżają te ceny, no ale na przykład te ceny są pomieszane, tak? Jest misleading, generalnie występuje w sklepach Biedronki, tak? Albo źle wydają, prawda? Ci pracownicy nie nadążają, prawda? To wszystko jest tam pomieszane, to jakim jest, jakim jest kosztem, prawda? Że to tylko jest takie udawane bardzo często, tak? A na samym końcu inni dostaną kopa w dupę, prawda? Konkurencja dostanie, ale pamiętajmy o tym, że to też jest kwestia tego, że no jeżeli mąkę możemy kupić za dziewięćdziesiąt dziewięć centów, no mąkę, przepraszam, groszy, przecież mamy groszy. Za dziewięćdziesiąt w Polsce można kilo mąki za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kupić. Jest pytanie, co to jest za mąka? Jak ona się nam odbije na zdrowiu? Co to jest za mąka za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, szanowni państwo? Co to jest za mąka za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, tak? Tak? I nalotem ukraińskich produktów, które nie mają na sobie, szanowni państwo, tych wszystkich podatków, wymogów tego i tamtego, i nasz rolnik zostanie zniszczony. Nasz rolnik zostanie zniszczony. Oczywiście rolnicy domagają się pieniędzy i odszkodowania, ale dlaczego to my mamy płacić, a nie Unia Europejska za złe prawa? No ale taka, taka rzeczywistość, prawda? No bo wpuszczono im znienacka, szanowni państwo, produkty, czyli to jest nieuczciwa konkurencja. To jest ceny dumpingowe, nieuczciwa konkurencja. No ale generalnie w Europie wiele rzeczy tak właśnie występuje i w technologii, i w wielu rzeczach, gdzie no w pewnym momencie Unia Europejska sama niszczy połacia biznesu z Europy. Tak? Poprzez na przykład wpuszczanie zagranicznych produktów, które mają ceny dumpingowe, albo aplikacje, albo różnych innych technologicznych nowinek, które są w Europie, ale w Europie jest nawalona na nie masa podatków, wszystkiego, tak? E, wymogów, przez to one się nie mogą dobrze tak rozwijać i wpuszczają coś z zagranicy, co jest nieopodatkowane, mają lepsze standardy, są lepiej dofinansowane, prawda? Taka jest rzeczywistość, tak? W danym momencie, więc to jest takie krótkowzroczne. Cieszymy się, cieszymy się, ale zobaczmy, co się dzieje, szanowni państwo, w innych krajach. No proszę zobaczyć, tutaj wejdziemy do góry i proszę zobaczyć, szanowni państwo, inflacja generalnie spada na całym świecie. Na całym świecie inflacja spada. Eee, no, no Argentynie, w, w Argentynie rośnie, ale zobaczmy, co się dzieje tutaj w Europie, gdzie w, no, oczywiście pomijając Turcję, pomijając Turcję, bo tam nie ma co się przyrównywać do inflacji w Turcji, ale zobaczmy, kto ma największą inflację w Europie. Mam nadzieję, że tutaj nie pominę. Rumunia, szanowni państwo. Rumunia dalej ma siedem przecinek dwadzieścia trzy inflację, tak? siedem przecinek dwadzieścia trzy, spada im powoli, siedem przecinek dwadzieścia trzy. siedem przecinek dwadzieścia trzy, oni mieli troszeczkę dłużej to oprocentowanie niskie. siedem przecinek dwadzieścia trzy, proszę zobaczyć, w Islandii mają inflację sześć przecinek osiem.
sześć przecinek osiem mają na, na Islandii. Czyli Rumunia w bardzo złej sytuacji. Życzę powodzenia na, naszym kolegom z NATO i Unii. siedem przecinek dwadzieścia trzy oprocentowanie, inflacja. Następne kraje, Islandia. No życzę Wam na Islandii, żeby też Wam szybko spadła. Pamiętajmy o tym, że na Islandii mieszka bardzo dużo Polaków. Naj, największa, największa liczba obcokrajowców to Polacy na Islandii. Jedziemy dalej. No, następnym krajem jest Białoruś pięć przecinek sześć, no i Serbia pięć przecinek sześć. Szanowni Państwo, tak więc e, e, następne kraje i następne kraje, no i w Szwecji proszę zobaczyć cztery i pół nadal mają bardzo wysoką, tylko że oni jeszcze pokazują z lutego, nie mają jeszcze marca. Austria, proszę zobaczyć cztery przecinek trzy, Ukraina cztery przecinek trzy, Australia, a to, to, to nie Europa, Chorwacja cztery przecinek jeden, proszę zobaczyć, tak, czyli mają wyższą. No zobaczymy, jakim zejdą następne. Węgry mają trzy przecinek siedem, proszę zobaczyć, Słowenia ma trzy przecinek sześć, Irlandia ma trzy przecinek cztery i Wielka Brytania ma trzy przecinek cztery. Proszę zobaczyć, mamy prawie dwa razy niższą inflację aniżeli Brytyjczycy. Aniżeli Brytyjczycy. Więc ja naprawdę nie wiem, po co my trzymamy funty brytyjskie, szanowni Państwo, po co my trzymamy funty brytyjskie w naszej kiermanie? Funty brytyjskie, które e, przez piętnaście lat straciły drastycznie, drastycznie straciły, a tracą ponad inflację, ponad wartość, do złota, do wszystkiego tracą. No i proszę bardzo, Hiszpania ma trzy dwa, to może wreszcie jakoś dogonimy tą Hiszpanię. E, choć ta nasza żywnościowa wcale nie jest taka niamci-ciamci, prawda? Niemcy mają dwa i pół, mamy niższą, wreszcie mamy niższą inflację, to, ale pamiętajmy, mamy wyżej oprocentowane kredyty hipoteczne, a nasze kredyty hipoteczne są, szanowni Państwo, na zmiennej stopie, tak? Na zmiennej stopie i Francja dwa i trzy. Ludzie mówią, no to teraz przyjdzie czas na obniżanie oprocentowania. Szanowni Państwo, byłoby to miłe, ale pamiętajmy, co się dzieje w takim razie tutaj, tak? Pamiętajmy, co się dzieje tutaj. Tu mamy złoto, szanowni Państwo, tu mamy złoto. Jeżeli obniżą te oprocentowania na, na świecie, proszę zobaczyć, co się stanie ze złotem. Proszę zobaczyć, co się stanie ze złotem. Złoto w danym momencie, szanowni Państwo, proszę zobaczyć, złoto w danym momencie jest na totalnym szczycie, mimo spadającej inflacji, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć. dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć. Kiedy, więc jeżeli banki narodowe nie będą wyprzedawać złota, jeżeli nie narzucą wielkich podatków na złoto, jeżeli, szanowni Państwo, drastycznie nie podwyższą oprocentowania, no to złoto, jeżeli obniżą oprocentowanie i nie narzucą podatków na złoto i nie wiem, nie zaczną wyprzedawać tego złota banki centralne, a nie zaczną, no bo, po, no bo wtedy ludzie po prostu będą je wykupować i potem banki centralne i tak będą musiały kupić drożej, bo wcale złoto nie jest drogie dzisiaj, no to to złoto po prostu wybije, nie? To po prostu to złoto wybije. Ale generalnie no inflacyjnie, inflacyjnie wygląda na to, że no inflacyjnie, jeżeli banki centralne stwierdzą, że będą obniżać oprocentowanie, bo inflacja niska, może będą to robiły, szanowni państwo, to złoto wtedy wybije. Zło, <laughs> no, nie wybije, jeżeli banki centralne masowo zaczną sprzedawać złoto i nie wybije, jeżeli e, nie wiem, opodatkują złoto drastycznie, <laughs> prawda, czy coś takiego. No. E, e, tylko w takich sytuacjach, e, jak obniżą, no to wybije maksymalnie. No i jest taki właśnie czas na to, aby jednak to oprocentowanie obniżyć z perspektywy właśnie inflacyjnej. Ale kto pierwszy, nie? <laughs> Kto pierwszy teraz, tak? Jeżeli, popatrzcie, jeżeli dolar amerykański teraz obniży, no to polska złotówka się y, powinna umocnić do dolara, powiedzmy, w zależności co my tam będziemy robić. Co, kto obniży? No w Wielkiej Brytanii się domagają, żeby obniżyć. No to jak w Wielkiej Brytanii obniżą, no to no, tak jak powiedziałem wcześniej, funt brytyjski mógłby dzisiaj kosztować zamiast pięciu złotych, funt brytyjski mógłby kosztować, szanowni państwo, e, dwa dziewięćdziesiąt. Bo, e, bo tak wygląda sytuacja funta brytyjskiego do korony czeskiej, do tajskiego bata, do C N Y, czyli do chińskiego yuana. Dzisiaj, szanowni państwo, proszę zobaczyć, gdyby polska złotówka zachowywała się jak korona czeska, tajski bat lub waluta Chin, czyli yuan, to dzisiaj, szanowni państwo, funt brytyjski by kosztował dwa dziewięćdziesiąt. No, funt brytyjski jest walutą upadłą. Upadłą, szanowni państwo. Funt brytyjski jest walutą upadłą. Lepiej by było, abyśmy chyba te funty brytyjskie wymienili, znaczy na pewno byłoby lepiej, gdybyśmy wymienili na złoto, to dzisiaj by zamiast dwudziestu miliardów w funtach w Skarbcu Narodowym, szanowni państwo, Banku Polskiego, to mielibyśmy siedemdziesiąt miliardów funtów, ale w złocie. Mielibyśmy trzy razy więcej pieniędzy, czy tam sześćdziesiąt miliardów, tak? Na trzymaniu funtów po prostu tracimy. My bardzo dużo tych funtów trzymamy, tak w kraje europejskie nie trzymają generalnie walut wcale dużo, prawda? Pamiętajmy o tym, tak? Więc szanowni państwo, jest się z czego cieszyć, no te ceny nie rosną, oprocentowanie wysokie, więc jest się z czego cieszyć. Yy, I jednak z tego wszystkiego wyjdą takie ceregiele, że jak obniżą to oprocentowanie, Kto pierwszy teraz będzie gra w chickena? Kto pierwszy? Dolar? Kto pierwszy, szanowni państwo? Jak dolar obniży, no bo jest sytuacja, w której my mamy oprocentowanie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć. Proszę zobaczyć, mamy oprocentowanie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, proszę zobaczyć. Mamy pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, a dolar amerykański ma pięć i pół. No to, eh, wiecie, <laughs> jak my obniżymy, będziemy mieli takie samo oprocentowanie jak dolar amerykański, a polska złotówka zawala się, dalej jest bardzo słaba. Czyli kto pierwszy obniży? Kto będzie obniżał pierwszy, szanowni państwo? Dolar amerykański? Jak dolar amerykański obniży, to wybije drastycznie złoto. Zapewne. Chyba że będą jakieś właśnie takie, jakieś podatki, czy coś w tym stylu, prawda? Podatki, zakazy, nakazy, nie wiem, coś. Czy banki centralne masowo zaczną wyprzedawać złoto. Bo też może być i taki myk, no ale wtedy to ludzie zaczną kupować to złoto, jak to złoto będzie tanie, aż tak, prawda? Więc prędzej czy później i tak wybije, tak? Prędzej czy później, to jest bardzo interesujące, bo właśnie przyszliśmy do momentu, w którym, a może, szanowni państwo, banki, może banki, może banki centralne, może Fed, może Euro-, Europejski Bank Centralny, European Central Bank, czyli E C B, E C B, szanowni państwo, też stwierdził i, i z tymi głównymi bankami, jak Bank Anglii czy Narodowy Bank Polski, bo koniec końców dosyć dużą waluta jest waluta polska czy czeska, prawda, dosyć dużymi są walutami, to może stwierdzili, że chcą, żeby te ceny, może chcą, żeby wróciła wartość waluty, prawda? Może chcą, żeby wróciła wa- wartość waluty, prawda? To będzie bardzo interesujące, bo może zapadła decyzja, w której zostawią to wysokie oprocentowania, przez to złoto nie będzie mocno szło, będzie tam sobie, nie, nie spadnie, będzie na wysokich poziomach jak dzisiaj, pi razy drzwi, nie spadnie, ale może banki centralne stwierdziły, że chciałyby, bo te rzeczy może są po prostu za drogie już, chciałyby, aby jednak było to wysokie oprocentowanie, dzięki czemu waluta zacznie nabierać na wartości. Zacznie się trzymać, opłacać, trzymać w walucie pieniądze. Tak? Bo jeżeli mamy sytuację w Ameryce i inflacja na świecie spada, na przykład do zera prawie, i w dolarach amerykańskich powiedzmy dostajesz sobie pięć procent, a inflacja to zero, albo będzie deflacja jakaś gdzieś tam, tu czy tam, no to w sumie trzymając w dolarze zyskujesz ponad inflację, na przykład te pięć procent, no to w sumie jest to zadowalające, tak? Za nic nie robienie. I gdyby na przykład ten dolar zyskiwał do innych walut, to nie dość, że zyskujesz in-, inflację, tak? pięć procent ponad inflację, no to zyskujesz także na wartości, tak? No w danym momencie teraz nie, ja nie czytam w myślach zarządcom Fedu czy Banku Anglii.
Ale może, szanowni państwo, doczekaliśmy sytuacji, w której yy, będziemy mieli cykl, w którym banki na świecie będą chciały zaufanie, odzyskać zaufanie do waluty. Tak? Czyli, że pieniądz będzie miał wartość. Tak? To pieniądz będzie miał wartość, bo jeżeli ja będę trzymał w banku sto tysięcy dolarów i inflacja na świecie to jeden procent czy zero procent i mam pięć procent w banku, no to mam pięćdziesiąt tysięcy na czysto, a waluta nie traci dodatkowo, tak? Bo inflacja jest zerowa. Czyli przepraszam, trzymając milion w banku dolarów, czy dobra, sto tysięcy, to pięć tysięcy zyskuje, tak? pięć tysięcy zyskuje, a waluta sama nie, nie traci, czyli pięć procent, tak? A plus dodatkowo, jeżeli wysoko oprocentowanie zostanie utrzymane, no to sama ta waluta, sama ta waluta może zyska-, zyskiwać do innych kiepskich walut, prawda? No ale zobaczymy, jak to ze złotem, no bo rzeczywiście, jeżeli ta inflacja będzie spadać, no to złoto musi zareagować. Złoto musi zareagować, bo coraz więcej produktów można kupić za to złoto, prawda? Więc po co nam złoto? Żeby kupować produkty. No to prędzej czy później jest ta gra w chickena, prawda? No, że jednak jak kupiłeś sobie te sto uncji tego złota i widzisz, że jakieś rzeczy masowo tanieją, prawda? No bo jeżeli mamy sytuację, w której masz sto uncji złota, tak? Jedna uncja tam te dwa tysiące sto, tam dwieście tysięcy dolarów to kosztuje. No i jeżeli masz sto uncji złota i ma-, mamy sytuację, w której za sto uncji dostaniesz tylko jeden apartament, no ale te sto uncji mógłbyś wymienić w sumie po zawaleniu cen nieruchomości na trzy apartamenty, no to możesz dojść do wniosku, że sobie wolisz kupić za te sto uncji trzy apartamenty. Jeden apartament cię nie skłoni, ale trzy apartamenty cię skłonią, prawda? No to trzy razy więcej wtedy dostaniesz za, za te sto uncji. I podobnie jest właśnie z inwestycjami właśnie w żywność, że jeżeli mam w danym momencie pewną y, ilość złota i w danym momencie żywność drastycznie tanieje, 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 jest na rynku, jest dużo, no to może warto właśnie wtedy, gdy spadnie ta żywność, sprzedać to złoto i sobie zainwestować właśnie w tanią żywność, czy w akcje, w akcje, w akcje, yy, czy w commodities, prawda, w udziały, bo to, to jest teraz bardzo tanie, prawda, no zboże po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, prawda, no zboże po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, proszę sobie wyobrazić, Prze-, przepraszam, mąka w Polsce, prawda, po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy jest, tak, no prawie jak za darmo, tak jakby oddawali za darmo. Eee, taka jest rzeczywistość, tak więc teraz żyjemy w bardzo, bardzo, bardzo takim napiętym momencie.
Czy będą obniżać oprocentowania? Tak czy siak, tak czy siak, yy, tak czy siak, szanowni państwo, tak czy siak, tak czy siak, yy, no, żeby złoto się zawaliło, no to musi być gigantyczna, muszą zostać, żeby złoto się zawaliło, mu, czy też nie zyskiwało mocno, musi być wysokie oprocentowanie. Musi być wysokie oprocentowanie. Lub yy, yy, musi być, lub gigantyczna deflacja, no ale wysokie oprocentowanie w, w porównaniu do inflacji po prostu musi, prawda, być taka rzecz, lub muszą wyprzedawać, lub to, tak jak wspomniałem wcześniej. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cieszymy się z naszej niskiej inflacji. Jest się z czego cieszyć, szanowni państwo. Żywność nie drożeje, no ale pamiętajmy, czym to okupujemy. Okupujemy to wysokim oprocentowaniem, naj, prawie najwyższym w całej Europie. Okupujemy to sytuacją, w której, szanowni państwo, nie mamy zamrażalnych oprocentowań e, kredytów hipotecznych, przez co bardzo cierpimy jako naród, o czym pisałem przez bardzo długo. Pamiętajmy o tym, że właśnie tą żywnością tanią z Ukrainy, która nie jest obarczona podatkami tym, tym i tamtym. Pamiętajmy o tym wszystkim, szanowni państwo, czym to jest wszystko okupione. Tymczasem zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a jeżeli ten film e, będzie miał pod sobą trzysta lajków, to zrobię jak najszybciej podobny film o podobnym temacie. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.